Ho, ho, ho. Krasnal Wojtek wita się po raz kolejny. No i dzisiaj będzie krótkie przedstawienie, niezbyt szczegółowe, paczki, która przyszła mi z Holandii, z Tom's Model Autos. Kilka samochodzików z tego zobaczymy trochę bliżej i dokładniej niż inne. Inne zobaczymy mniej dokładnie, ponieważ są w planach na przyszłość. No, mniej dokładnie zobaczymy te oto. Dwa Nissany Skyline. To są samochodziki z serii pięćdziesiątej, z okazji pięćdziesiątej rocznicy śmierci Bruce'a Lee. I mamy tutaj Skyline'a R trzydzieści jeden i Skyline'a R trzydzieści dwa. Nie będę ich przedstawiał bliżej, ponieważ mam zamiar skompletować kompletny set, więc tu powinien jeszcze dojść R trzydzieści dwa i R trzydzieści cztery, a nie udało mi się ich jeszcze zdobyć. Kolejne samochodziki to jest McLaren F jeden on Mini G T i tego sobie nawet otworzymy. No, na szczęście otwieranie Mini G T jest dosyć proste. No, mamy pudełko, tu jest blister z samochodem. Muszę przyznać, że ten McLaren prezentuje się naprawdę świetnie. W dodatku jest to kolor, który jako krasnolud jestem w stanie zrozumieć, bo po prostu red. I przyjrzyjmy się z bliska. Detale świateł bardzo fajne. Oczywiście reflektory są za akrylowymi wstawkami. Koła bardzo fajne, tylko jak to Mini G T nie mamy detali hamulców, chociaż mi to nie przeszkadza. Lusterka są z gumy. O nie, tu są częścią odlewu. To mnie zaskoczyło. Zazwyczaj w Mini G T są gumowe. Tył jest bardzo fajny. Mamy akrylowe wkłady jako światła i kierunkowskazy. A druga strona podobnie jak przednia. Jest sporo detali. Oczywiście metalowa płyta podłogowa i bardzo fajny z góry No, widać nawet centralne siedzenie. Kolejny samochodzik od Mini G T. Lincoln Capri Hot Rod z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego Purple Metallic. Tego nie będę otwierał, ponieważ mam jego inną wersję seryjną i będę chciał zrobić porównanie. Kolejny samochodzik to jest Nissan Primera P dziesięć od Dino sześćdziesiąt cztery. No tutaj go też tylko tak na szybko pokażę, ponieważ planuję z nim zrobić inny filmik. Łącznie z tym oto Nissanem. A zrobię sobie taki żart, ponieważ podobny zestaw jest jako premium Hot Wheelsa. Jest troszeczkę inny Nissan rajdowy, ale jest z Primerą, więc sobie zrobimy taki żarcik. Kolejny samochód, który też tak na szybko pokażę. Ford Sierra R S pięćset Cosworth. Zwycięzca rajdu w Macao G A w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Też pojawi się niedługo w zestawieniu z yy, Sierrą w skali jeden do czterdziestu trzech. No i mamy jeszcze tak, na szybko. Lamborghini Murcielago L P sześćset siedemdziesiąt cztery Super Veloce, Veloce z roku dwa tysiące dziewiątego. Jeszcze jedno będzie, a nawet dwa. Aventador L P siedemset dwadzieścia cztery, pięćdziesiąta rocznica z roku dwa tysiące trzynastego. Tutaj mocno brudny jest ten blister, w którym jest zapakowany, ale po otworzeniu nie będzie tego widać. No i według mnie najfajniejszy z tych trzech Lamborghini, Lamborghini Diablo. Piękny żółty diabełek od Maxi Champs. Postaram się, no ponieważ mam więcej tych Lamborghini w skali jeden do czterdziestu trzech, żeby pojawiły nam się razem. Ciekawostka dla miłośników Hot Wheelsów. Ferrari F X X w skali jeden do czterdziestu trzech.
Produkt od naszej ulubionej firmy Hot Wheels z czasów, kiedy mieli licencję. Tutaj y, też pojawi się później. Byśmy mogli się troszeczkę bliżej z nim zapoznać. Jak widać, będzie się z czym zapoznawać. No ale mamy kolejne cztery samochodziki. Wszystkie w skali jeden do sześćdziesięciu czterech, które będziemy mogli poznać. Trzy u nas raczej nieznanej firmy Poster Cars oraz jeden Honda Integra Type R D C dwa od Era Car. I zaczniemy od tego. Era Car to jest bardzo specyficzna firma. To jest coś takiego jak Mini G T, tylko że jej samochodziki przeważnie są jeszcze tańsze niż Mini G T i związane są z, zazwyczaj z Hongkongiem, ponieważ jest to firma z Hongkongu i ma bardzo szeroką ofertę, zaczynając od jakichś vanów, które w różnych służbach, czy jako taksówki. O. I tu jest ta Integra. Samochód jako taki jest y, sporo tańszy od Hot Wheelsów Premium, ale jak widzimy, jakość odwzorowania jest znacznie większa i jest to samochód w prawdziwej skali jeden do sześćdziesięciu czterech. No i nawet da się go upuścić. Ten jeszcze, wydaje mi się, tak, ma otwierane drzwi. No, możemy zobaczyć, jak to w środku wygląda. Szału raczej nie powinno być, ale nie powinno być źle. Jak na tak prosty samochodzik powiedziałbym, że jest bardzo dobrze. Te fotele są naprawdę świetnie wykonane. Kierownica, nie można jej tutaj dużo zarzucić. Oczywiście mógł, przydałoby się więcej kolorów, ale coś za coś. Cena zobowiązuje. Drzwi, jak na otwierane, powiem, że bardzo ładnie się zamykają, przerwy nie są duże. Mamy nawet imitację szkła w lusterkach. No, teraz płyta podłogowa jest drewniana, ale jest skręcana, więc jeżeli ktokolwiek chciałby coś pokombinować, to proszę bardzo.
I teraz Poster Cards. Od którego by tu zacząć? A zacznijmy sobie od tego. To jest... Yy, Poster Cars robi w ogóle zestawy hypercarów. Tu mamy numer dziewięć Bugatti Chiron. Wszystkie są licencjonowane, co w chińskich produktach wcale nie jest takie częste. Niektórzy mogą znać producenta tego z znacznie gorszych samochodzików, ponieważ o ile się nie mylę, właścicielem jest M S Z czy któraś z innych tych, czy Welly, któraś z firm znanych z znacznie prostszych samochodzików, przynajmniej w skali jeden do sześćdziesięciu czterech. Model. O, tutaj widać też oszczędność w Poster Car. Dlaczego mogą robić tak tanie jeszcze w akrylowych? Ponieważ pudełka są identyczne. No tutaj mamy naklejkę firmy, od której ja to kupiłem w Holandii. Wszystkie są identyczne. Mamy licencję, a będzie jeszcze holograficzna naklejka na folii, od którego dokładnie. Nie mamy oznaczenia, jaki to samochód. Jaki to samochód, to mamy na tej karcie w środku. Bugatti Chiron Super Sport, skala jeden do sześćdziesięciu czterech i to są jeden do sześćdziesięciu czterech. Italian Red and Nocturne Black. No to teraz sobie otwórzmy gablotkę i popatrzmy na samochód. W tej cenie trudno znaleźć lepsze samochody od Poster Cars. Tutaj mamy akrylowe wkłady jako światła. To nie zawsze będą akrylowe, czasami będą malowane. Popatrzmy od boku. Mamy gumowe opony, mamy felgi, które odpowiadają temu, co jest w rzeczywistości, oraz mamy detale hamulców. W środku, jak widać, też jest bardzo dobrze. Oczywiście to nie są nadal samochody takiej jakości jak yy, wyższe półki Tarmaka, czy Inno sześćdziesiąt cztery, czy coś podobnego, ale zobaczmy ten tył. Jest naprawdę świetnie zrobiony. Detale silnika jakieś się pojawiają. I ten samochodzik, no to jeszcze dochodzi koszt wysyłki, ale one kosztują poniżej siedmiu euro. No, w niektórych firmach osiem dziewięć euro. To i tak jest taniej niż premium Hot Wheels.
Jako drugi, jako drugi weźmy sobie, otwórzmy. Jak jesteśmy już przy Bugatti, to Bugatti. Bugatti Divo. Też jest naklejka holograficzna potwierdzająca, że to jest produkt licencjonowany. Jeśli miałbym być szczery, akurat u mnie to nie ma tak wielkiego znaczenia. Firmy samochodowe powinny traktować to raczej jako reklamę, a nie domagać się pieniędzy. Bugatti Divo we wspaniałym czarnym, matowym kolorze. Samochód numer dwadzieścia w ich zestawie. Przód. Piękne są te światła. To też są inserty. Jest logo Bugatti. Lusterka. No tutaj trzeba być troszeczkę uważnym, bo łatwo będzie je zniszczyć. Nie ma wprawdzie maźniętego czymś srebrnym albo podklejonego, ale nadal jest dobrze. Środek wielokolorowy, sporo detali i zobaczmy bok. Koła, opony gumowe, piękne felgi, bardzo fajnie zrobiona imitacja hamulców. Tył. No według mnie za samochodzik, który kosztuje tam około sześć euro pięćdziesiąt centów, to nie ma się do czego przyczepić. Jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. A ostatni prosiaczek. Prosiaczek, który jest pająkiem. Porsche dziewięćset osiemnaście Spyder. Zanim jeszcze rozerwę, też jest licencjonowany. No, zastanawiam się, co mogliby jeszcze dorzucić, gdyby przestali dodawać tyle folii. No, wysuwamy z kartonu. Mamy pięknego czerwonego prosiaczka.
W kolorze Guards Red. Gwardyjski czerwony. Przód. Nie wiem, czy kamera... Tak, kamera to ujmuje. Widzicie te imitacje L E D ów? To są inserty ukryte za akrylową osłoną. Wygląda po prostu fantastycznie. Przypominam nadal, to jest bardzo, bardzo tani model. Bardzo pięknie wykonane logo Porsche. Z boku świetne koła, detale hamulców, wlew paliwa, lusterko. Tutaj środek jest troszeczkę mniej widoczny niż Bugatti obydwu. Tył bardzo ładny. No i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli to, co tam mruczy w tym samochodzie. No może włożę do gablotki i pooglądamy sobie te poster car razem. I tym pięknym widokiem zakończymy te, ten filmik. Na kolejny filmik zapraszam w poniedziałek. Od poniedziałku będziemy mieć już regularnie pokazywane, publikowane filmy. Będą w poniedziałek, w środę i w sobotę. Przy czym w sobotę może być więcej niż jeden, ale nie mniej niż jeden. Życzę wszystkiego najlepszego. Dziękuję za poświęcony mi czas i zapraszam na kolejny filmik. Do zobaczenia.